Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku That's Not My Neighbor. Jest późno w nocy, jest dwudziesta druga dziewiętnaście jak nagrywam, bo stara <laughs> rodzina, więc aby mi nikt nie przeszkadzał, nagrywam to późno, co nie? E, miałem założyć, że jestem już w piżamie, myślałem, kuźwa, wyglądam sexy A F i nagram filmik na YouTube'a. A, i robię challenge, że co miesiąc nagrywam film, co nie, że w każdym miesiącu będzie nowy film. Ale zapomniałem, że luty ma mniej dni, więc obudziłem się o ósmego, ósmego lutego i taki, o chuj, mam, mam mało czasu już na nagranie. Nie, nie wiem, czy zauważyliście, ale codziennie jest informacja o nowym U F O. Nie chcę się tego czekać, dobra, kontynuuj. Yo. Środek tygodnia nadchodzi. Cool. Jest, no jest środa, no. Nie, chwila. Jest czwartek. Co ty masz na myśli, że środek tygodnia jest czwartek, debilu? On coś mówił, że jutro nie mam tego. Okej. Ja nie wiem, nie, nie słuchałem, co on gadał, myślałem, że będę gadać głupoty jak zawsze. Okej, więc od razu jej nie ma na liście. Od razu jest problem. Zapytajmy ją. E, nie jest. Okej, więc problem w... Problem w tym, w pracy, co nie? Okej. Um, jest na drugim piętrze, dom, mieszkanie pierwsze. Jej numer telefonu to jest pięć jeden dwa trzy, więc zadzwonię do niej. Jeśli ona odbierze, to znaczy, że to jest doppelganger. Zapomniałem numeru już. A to jest go back. E, pięć jeden dwa trzy. Okej. pięć jeden dwa trzy. Jeśli ona odbierze, to znaczy, że to jest teraz doppelganger na przede mną. Ale jeśli odbierze jej mąż i powie, że jego żona nie jest w domu, to znaczy, że to jest prawdziwa ona. Okej. Okay. Czyli, okej, czyli jest to faktycznie ona. sześć dziewięć pięć zero. sześć dziewięć pięć zero. Czas jest dobry. Logo D D D jest chyba w obu dobre. Ty, to mi złapali wcześniej w poprzednim tym. Okej, wszystko w porządku. Chyba. E, pieprzyk tutaj, żółty kolor oczu. Co są te kropki takie? Chyba nie były one wcześniej, bo mi się nie wydaje właśnie. Dziwne. Dziwne, dziwne. Dobra, przejdź. Mam nadzieję, że miałem rację. Ale ta ściana jest zepsuta. Hej. E, Mia Stone, jak ta aktorka chyba. Jest taka aktorka. Okej, jest dobry czas.
Mhm. Okej, ona jest żoną Aftona, okej, to się dobrze nie skończy dla ciebie. Uciekaj, jeśli możesz. Eee, czekaj, a, numer siedem osiem jeden pięć. siedem osiem jeden pięć. Ja tylko czytam początek dwie i końcowe dwa, bo reszta się nie liczy tak naprawdę. No okej, wygląda, że wszystko jest dobrze, chyba. Kolejny. Okej, ty już byłaś i nie ma... Nie ma I D czy... Ta, nie ma I D. Okej. Wiem, że ty nie jesteś prawdziwa. O, nie masz pieprzyka. Nie masz pieprzyka, nie masz swojego ikonicznego pieprzyka. Zobaczcie. Mm, on ma tutaj pieprzyk, a ty nie ma ikonicznego pieprzyka, więc to jest doppelganger. trzy trzy jeden dwa był numer. Aha, ja już śpiący jestem, wiecie? Chyba, chyba zagram jednak dzisiaj tylko pierwszy dzień i drugi zrobię kiedy indziej. Nie wiem, czy jutro, czy kiedy indziej, ale możesz kontynuować swoją pracę. Świetnie, dziękuję. Ale łaski bez. Eee, już byłaś przed chwilą. Jesteś Mia Stone i coś mi nie pasuje z twoimi pieprzykami. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, cztery, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Nie, chyba jest dobrze. Um, siedem, osiem, jeden, pięć, siedem, osiem, jeden, pięć. Zadam pytanie do wszystkiego. My I D. Okej. Dziwnie mówisz, coś jest tak tymi ustami. Okej, ale chcę znaleźć coś błędnego, co, co nie? Coś mi nie pasuje, więc okej. Okay. jeden, cztery, dwa, pięć. Wiem, że przed chwilą wrzuciłem tam doppelgangera albo prawdziwą osobę, ale ch- nie, może jeśli on jest zjedzony, czy coś nie odpowiada, co nie? Mhm, doktor Afton. No. Ale nie mam żadnego dowodu, że ona jest doppelgangerem. To jest mój problem. Można to jakoś... Długie włosy. No ma długie włosy. Mały, okrągły nos, okej. Okay. Ma pieprzyki.
Pokazuje, że ma cienkie te brwi, ale nie powiedziałbym, że ma cienkie. Nie, no, okej, w sumie tak patrząc na inne postaci ma w miarę cienkie, ale... No dobra, raczej doppelganger. Bo jakby była możliwość po prostu ich odrzucenia, że to nie jest doppelganger, nie jestem pewny, po prostu wynocha stąd, to bym to teraz zrobił, bo nie jestem pewny, że to jest doppelganger. Bo jest możliwość, że wpuściłem prawdziwego doppelganger, że to była prawdziwa osoba, a wprowadziłem tego. Teraz nam wszystkim zje umysły. To będzie okropne. Ale też miejmy nadzieję, że nie. Okej, już byłem dwa razy. O! Zobaczcie, jest błędny ten. Powinno być trzy. No to, no to ślepa jesteś, bo ja zauważyłem, że jest ewidentnie błędne twoje I D. Super. What? Co się dzieje? Co? A! Muszę przycisk kliknąć najpierw. Okej. Jeszcze czytałem Emergency in Progress, czyli mm, no, no to, co się teraz dzieje. Myślałem, że siedzi jakiś inny gdzieś indziej i nie mogą przyjść i... Dobra. Cool. Lubię tą grę. Może to wyglądać, że nie lubię tej gry, ale lubię tą grę. Ta gra jest naprawdę cool. E, muszę też kiedyś zagrać Paper Please. To może być kolejna seria na tym kanale. Coś jest nie tak z jej oczami. Tak, powinno być na odwrót. Chwila. Więc prawe powinno patrzeć na mnie. Lewe powinno... A nie, no to dobrze, okej. Margaret Bubbles. On się nazywa Margaret Bubbles. To jest zabawne imię. Mm. Margaret Bubbles. Coś mi do niej nie pasuje. Okej, więc jeszcze ona jest na liście w ogóle? Jest, okej. Czyli jak zadzwonię do domu, czyli zadzwonię do domu, ale napisała, że jej nie będzie. Nie wydaje mi się, że ja już puściłem dzisiaj. Okej. Po kolei. I D. Wszystko wydaje się poprawne tutaj. Tutaj się też wszystko wydaje poprawne. Jest ci... Okej.
Kim ty jesteś? Okej, więc nie ma cię... Nie ma cię na liście? Nie, nie ma cię na liście. Uwierz mi. Okej. Teraz nie dałeś niczego dosłownie. Ani I D, ani entry request. Okej. Mhm. Eee, Tara jest. Nie ma czapki w swoim zdjęciu, ale dlatego, że nie mogą mieć czapki w swoim zdjęciu, nie? Eee, więc to nie jest błąd. Wait, gdzie on mieszka? Pierwszy ten, pierwszy, pierwszy, okej. jeden, jeden, pięć, dwa. jeden, jeden, pięć, dwa. Trun, trun, trun. Loistyński. Okej, mój mąż nie jest. Stoję w jakiś... O! Chwila, moment. Pardon. To mi spadło. Mam to jako... E, tutaj stoi to. To jest jakieś tam ubranie, co miałem, ale wygląda jak, ładnie jako dekoracja na mojej tablicy mm, przyczepnej. Więc to zaraz od- ten. Okej. Dobra, wszystko pasuje. Wszystko pasuje, więc no. Okej, jest. Mm, hi, czy cokolwiek, okej. Nie lubię jej. Mogę ją zabić, bo jej nie lubię. Nie lubię nastolatków. E, okej, ona jest ym, dwa, dwa, cztery, jeden, trzy, sześć, dwa, jeden, trzy, sześć, dwa. Poprawne, poprawne, poprawne. Poprawne. O, nie ma mi przykro. Coś mi w niej nie pasuje. Nie wiem co, ale coś jest z nią nie tak. Hej, może po prostu jestem dziwny. Nie ufam ci. Nie ufam ci.
<laughs> Typ, co wygrał mecz Monopoly przed chwilą. Alf Cappuccini. Hej, Alf. Okej. Okay. zero trzy zero cztery zero trzy zero cztery jeden dwa cztery siedem jeden dwa cztery siedem. Pasuje, pasuje, pasuje. Okej. Dużo osób dzisiaj, zauważyliście? W poprzednich dniach było mniej, mi się wydaje. Co? No, w sensie, oczywiście będzie coraz to, coraz, coraz to więcej. Okej, i... O, kogoś puściłem jednak. Mia, to co chciałem zabić, miała fałszywe D D logo, wiedziałem. A, a ta była prawdziwa. Nie, chwila. A nie, Mia to była ta żona Aftona. Jak puściłem tą fałszywą, a zabiłem poprawną, tak jak mówiłem, że się stanie. Cholera. Okej, jest. Okej, przewiduję to teraz, w tym momencie. Są różne zakończenia, zależnie jak dobrze ci idzie, co nie? Więc ja wpuściłem dwóch doppelgangerów w dwóch innych dniach. To będzie jakaś konsekwencja za to. No, ciągle o kosmitach coś jest tutaj, w wiadomościach. No ale dobra, dzień czwarty. I tym razem przeczytam, co ten, pier- co ten typ do mnie mówi, bo nie przeczytałem wcześniej. Jak będę edytował to? Kolejny dzień. Wyglądasz na zmęczonego. Jestem, jest dwudziesta druga. Ja zazwyczaj śpię o tej porze. Jeśli masz problem z zasypianiem, pamiętaj, żeby pójść do psychologa, ten, tego. Dzisiaj, to jest dzisiejsza lista. Zobacz ją. Cool. Okej, to było szybkie. Nie ma problemu z tym, że nie było zastanowienia się. Po prostu widać, że to doppelganger. Ciup, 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 ciup. Nosa. E, widać było, że to doppelganger i szybko się go pozbyliśmy. Szybciej niż przyszedł. Okej. Eee, Okej. Tak, zapomniała. Spoko. Czy nie pasuje z jej wyglądem. Eee, trzy, cztery. Nie miałem na przypadkiem...
Hmm. Okej, myślę, że mam pieprzyka. Myślę, mało osób w tej grze ma pieprzyka. Zauważyliście? Jakby ja mam dużo pieprzyków. E, ale tutaj, tutaj mało kto ma pieprzyki. Okej. E, wracając. Prawdziwe pięć sześć dwa dziewięć, pięć sześć dwa dziewięć. Mm, mm, okej. Mm. A wygląda jakby, jakby był na opakowaniu herbaty. Nie, <laughs> nie wiem, czy się zgadzacie, ale on jakby... On sprzedaje herbatę. Angus Kiprani. I Kiprani się nazywa jego herbata. Pięć... Okej, zobaczmy. Jeden, trzy, pięć, sześć, cztery, pięć. pięć, pięć, sześć, cztery, pięć. Okej, pasuje, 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 pasuje. Hmm, Angus. Chyba mi-, z-, wydaje mi się, że powinniśmy jeden dzień, co nie? Czy nie? Pięć. Wszystko chyba pasuje. Jego oczy są trochę dziwne, ale on ma takie oczy po prostu. Krzywy uś. Okej, jesteś prawdziwy. Pa! Nie lubię jej. Dwa, cztery. jeden, trzy, sześć, dwa. Zauważycie, że jeszcze nikt tego nie skałał? jeden, trzy, sześć, dwa. Jeszcze nikt tego... Jeszcze nikt tego... O! Nie sfałszował, okej. Było fałszywy ten logo, było fałszywe. Super. Nie lubię cię. Jesteś... Chyba... Chyba jesteś... Oni są, ps-, oni są psem, co nie? Się policją. Więc... Nie szanuję. Eee... Okej, nie macie tutaj. Eee... No ma fajny kolor oczu, to akurat jest jeden, trzy, cztery, sześć. jeden, trzy, cztery... Okej. jeden, trzy, cztery, sześć.
Na, Nacza. Okej, okay, która to jest Nacza? Moja córka? Wait, wait, wait. Okej, czyli to jest Nacza chyba, co nie? Okej, okay, czyli to jest Doppelganger? Znowu, dużo doppelgangerów dzisiaj, zauważyliście? Oraz za każdym razem jak mówię doppelganger, to to słowo traci znaczenie. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale im częściej mówię słowo doppelganger, tym bardziej to brzmi głupio. Jakby to jest cool nazwa, ale jak ją powtarzam i powtarzam i powtarzam i powtarzam, to zaczyna brzmieć głupio. Mhm, zapomniałeś dać I D, w sensie entry request. T, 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 okej. dwa, zero, jeden, sześć, dziewięć, pięć, zero, sześć, dziewięć, pięć, zero. Ale dobry już jestem w tą grę, mi się wydaje. trzy, trzy, o, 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 o. Okej, okay, dobrą stronę pokazuję. Pieprzyk, pieprzyk, okej. Szczerze? Chyba wszystko pasuje. Proszę przejść. Okej, on, okej, więc pierwsze. Okej. Nie mówię, że każdy ma wymówkę. Ja chcę powiedzieć, ja chcę, aż ktoś po prostu powie mi to, że o, dzisiaj nie macie na liście i powiedzą, a kurde, dlatego, że jestem doppelgangerem. Nie jestem prawdziwy i planuję ci zjeść umysł. Um, dwa, sześć, sześć, osiem. dwa, sześć, sześć, osiem. Czemu każdy mieszka po dwie osoby tutaj? Zauważyliście? W sensie, albo po dwie... Wait, Alberski. Okej, brat nie jest w domu. Znaczy każdy mieszka tutaj po dwie osoby. Dwie, dwie, jedna, z, zero? Wait. sześć, dziewięć, dziewięć, sześć. dziewięć, dziewięć, sześć.
Możliwe, że to się odbierze. Rypy. Okej, sorry. Tak patrzę się na mnie jak na debila. Dlatego, że ja jestem. Um, Okej, um, dozwoniłem. Okej, jeden jeden trzy zero. jeden jeden trzy zero. Prawdziwy I D. Poprawne to. Okej. Oho, Monopoly Man. Ależ to Puccini. Oho. Zainwestowałem w inwestycje. trzy, cztery, jeden, dwa, cztery, siedem, jeden, dwa, cztery, siedem. Nikt tego nie fałszuje, tego, tej liczby. To jest poprawne, to poprawne, jest na dzisiejszej liście. No okej. A, mówię tych ludzi. Mam te, ale nie mam ochoty z nimi gadać. Jak rodzinie w życiu. Mam rację. A, piątka. Eee... Chyba cię dzisiaj już puściłem. Albo cię zabiłem. Um, dwa, zero, cztery. Zapytam się ich, czy ich puściłem, czy nie, bo jeden, trzy, cztery. Bo nie jestem pewny. Mam. Pamiętam, że było, ale też wydaje mi się, że ją zabiłem, bo była to doppelgangerem i miała fałszywe I D. Hello, Nacha speaking. Okej, czyli zabiłem tamtą, czyli okej, okej. Pasuje. jeden, trzy, sześć, dwa. jeden, trzy, sześć, dwa. Pasuje. Pasi. Pasi. No okej. Jak bardzo, no, bardzo chcę ją zabić, bo ją nie lubię. Bo jest nastolatką, a ja nie lubię nastolatków. Um. No, okej. Okay. Dziękuję na dzisiaj. Um, u, ten farmer z wiadomości zniknął. O, nie to kliknąłem, to chciałem. Cool. E, menu. A nie zobaczyłem, czy wygrałem tamto. Chwila, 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 chwila. Chwila, chwila, chwila. A, chyba nie można zobaczyć już. Ups. See Daisy. Oh well. Okej, to na dzisiaj już tyle. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa.